Tam w moich skromnych progach. A skąd przyjeżdżacie?
Ach, tak długo jestem w drodze, że nawet nie wiem, jak odpowiedzieć. Powiedzmy, że z północy.
A to prawda, co mówią? Że tam wojna, śmierć, wszystko zniszczone?
Przesada, ale niewielka.
Ech, wybaczcie, że tak się dopytuję, ale mam rodzinę w Aedirn, to ciekawa jestem. No, dobrze, mówcie, czym mogę służyć?
Wspomniałaś, że masz rodzinę w Aedirn. A gdzie konkretnie, jeśli można spytać?
W Vengerbergu. Byliście tam kiedyś może?
Byłem, byłem wiele razy. Tak się składa, że stamtąd pochodzi moja... Hmm, nieważne. Przyjaciółka, można powiedzieć. <clears throat> Piękne miasto w każdym razie. Ten cały Vengerberg. I z tego co wiem, nie ucierpiało zanadto w trakcie inwazji.
Och, dobrze słyszeć. Kamień z serca.